Witam z tej strony ACCPE TV, to kolejny odcinek Pokaz Map do Farming Simulator 22 Leśnictwo drugiego sezonu. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania widzowie. No i sobie kochani, pokażę wam kolejną mapkę do leśnictwa, może to będzie lepsza niż ta pierwsza. Widzowie, to tak wygląda. Pierwsza mapka, to już, przepraszam, to już druga mapka i to druga mapka tak wygląda. Widzowie, to leśnictwa. Całej wam nie pokażę, bo kurczę, nie mam pojazdu, żeby jeździć, ale trochę wam pokażę. Widzowie, to tak ta mapka wygląda, o. Taki lasy może to będzie lepsze dla was widzowie, a mi się zdaje, że ta pierwsza lepsza będzie, co wam pokazywam. A zobaczymy waszym zdaniem, bo moim zdaniem to o, to ta lepsza była, tam pierwsza lepsza. Widzowie, to tak ta mapka wygląda, o. Tak wam wygląda, widzowie. Nic nie porobimy, bo nie ma żadnych tych maszyn, trzeba kupić. Sobie, o. Woda. <laughs> Sobie to tak wygląda. To druga mapka. A mi się zdaje, że widzowie, ta pierwsza mapka będzie lepiej wyglądała i to nagrywane, widzowie. No. To paliwo trzeba wywać. Sobie. Takie sus mamy. O. Tu tak. To się doda wam się spodoba mapka, nie wiem, sobie zobaczymy. O. Nazwę to wam pokażę w tym. Będzie na czego tutaj to fiur pewnie to jest. O, widzowie, tutaj możemy pojazdy schować. O, zapisało się. A cała mapka to tak wygląda, widzowie. O, w ten sposób. I nie wiem, która będzie wam lepiej się pasowało. Ale tutaj nie ma tartaku. Później mi wam pokazał całą mapę, ale całej wam nie pokażę, bo nie mam pojazdu. I nie chcę, żeby do... O, tak to wygląda, widzowie. Zobaczymy, a zobaczymy jeden pojazd na przykład wypożyczymy. Ciekawe, co będzie przy tym. Dobra, weź tym to. Wypożycz.
No, na farmie jest widzowie. Bo jestem. Tak mam widzowie, ta mapka w taki sposób wygląda. Może wam to ta się spodoba widzowie mapka. Albo jak chcecie, to pierwsze będzie. No mi się zdaje, że ta pierwsza widzowie kochani będzie lepsza niż to ta. A to zależy jak chcecie widzowie. O. Tak to wygląda. No, drugą mapkę to Farming Simulator 22 Leśnictwa, drugi sezon. Nie wiem, którą wam się spodoba, czy ta pierwsza wam się spodoba, czy ta druga jeszcze. Jeszcze będzie cztery pokazane mapki i zobaczycie. O, taki mostek mamy. Taki mostek jest. Widzowie, taki mostek mamy. Chcecie to może tą pierwszą mapę, albo to drugą, w zależności jak wy chcecie widzowie kochani. Mi się bardziej chyba ta pierwsza lepsza będzie, a jeśli zobaczycie kolejne mapki to drugiego sezonu Farming Simulator 22 leśnictwo. Macie o taki to wygląda. Możemy się o. I sobie tak to wygląda. No całej mapki wam nie pokażę, bo to nic ciekawego nie ma, same drzewa. Ja jestem na bazę. Ja jestem na bazie, widzowie. Przepraszam za smarkane, katar mam. Tak widzowie to wygląda. Jestem ciekawy, która wam się spodoba, ta pierwsza czy ta druga, co teraz jest. Jestem na ton. Jestem. 53 na godzinę tylko to jedzie. Widzowie. No dajcie mi znać w komentarzu. Czy chcecie to pierwszą mapkę? Co tam teraz? Jeśli będą cztery mapki widzowie i zobacz porówniacie. Będą cztery mapki jeśli widzowie. Cztery mapki.
Pokazuję wam te mapki, pomogliście mi wybrać, którą mapkę się chcecie do drugiego sezonu ma Farming Simulator Leśnictwo 22. Piszemy. Sobie, o. Tak wam pokażę. To wiórów jest. Tutaj do pojazdów. No sobie. Dziękuję za oglądane, zapraszam do subskrypcji kanału, no i pokazywane i powiedziane, której mapki chcecie. Którą mapkę chcecie po prostu to Farming Simulator. A weźmy do środka, widzowie. W środku jestem. Patrzcie, widzowie, w środku tutaj jestem. Już nie wyjdę stąd i co teraz, widzowie, zrobimy? Pomocy, utknąłem. Widzowie, o. Właśnie tu wyjdę. O, chyba nie wyjdę. Widzowie, nie wyjdę. O, wyszliśmy. Nie, nie wyjdziemy. Dobra, widzowie. <laughs> No, nie wyjdę już z tego. <laughs> Widzowie, widzieliście to? Nie wyjdę. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. O, wyszliśmy. Do zobaczenia niebawem, czyli jutro. Dobra.